Wchodzimy w epokę postprawdy, czyli prawda przestała się liczyć. Ale tym ważniejsze jest, abyśmy pracowali nad jasnością swoich intencji i spójnością w działaniu. Jacek Santorski, Twórcza moc przetrwania. Słowo rezyliencja, oznaczające moc przetrwania i efektywnego działania mimo stresu w warunkach turbulencji i nieprzewidzianych zmian, stało się jednym z kluczowych słów w ramach odpowiedzi na kryzys ekonomiczny dwa tysiące ósmego roku. Dekadę później nabiera jeszcze większej wagi. Kryzys ekonomiczny wynikał z tego, że emocje i nieracjonalność zaczęły się przebijać zbyt mocno do świata gospodarki i biznesu. Dziś przewartościowania społeczne i polityczne w Europie i Ameryce oparte są już prawie wyłącznie na emocjach i reakcjach społecznych. W efekcie uwarunkowania świata biznesu, w którym działamy, są jeszcze w większym stopniu irracjonalne i nieprzewidywalne. Jednocześnie przedsiębiorcy i menadżerowie chcą za wszelką cenę utrzymać ciągłość i zrównoważone wzrosty swoich biznesów i firm. Wyczucie, odwaga, roztropność i umiejętność budowy morale zespołów i firm mimo niepewności i zamieszania, które serwuje nam świat zewnętrzny, stają się najbardziej pożądanymi kompetencjami. Moi przyjaciele i partnerzy Akademii Przywództwa, Paweł Bernaś i Paweł Olesiak, prowadzący ośrodek Aiki Management, opracowali nowy model krótkiego, intensywnego treningu rezylencji opartego na Aikido. To świetny wybór, bo ten system pracy nad sobą, sztuki walki i filozofii życia w gracji i bez przemocy, zważywszy ich wielkie doświadczenie w tym zakresie, to najlepsza oferta na te czasy. Zamiast wymiany ciosów. Sięgnijcie po artykuł Umysł zamknięty czy otwarty z listopadowego coachingu. Aikido to praktyka otwartego umysłu w relacjach, utrzymywania otwartości w konfrontacji z trudnymi sytuacjami i stresem. W stresie świadomość się zawęża, odruchowo percepcja staje się tunelowa, a umysł rozpatruje tylko ścieżkę ucieczki lub walki. Ten atawizm gadziego mózgu, rzeczywiście służący przetrwaniu gatunku, ogranicza możliwość adaptacji na współczesnym polu walki i w relacjach społecznych i biznesowych. Sprzyja zamknięciu umysłu, zdaniu na stereotypy i dogmatyzm. Aikido proponuje praktyki i techniki ogarniania całości, przyjęcia chaotycznego otoczenia, randori i dostępnych możliwości, by dopiero w kolejnym kroku wybrać jeden kierunek działania, właściwą odpowiedź w miejsce emocjonalnej albo mechanicznej reakcji.
Podczas gdy zamykający się pod wpływem stresu sztywny umysł kieruje nas na wymianę ciosów, przeciwstawianie się, wyniszczające zmagania, utarczki i walkę lub także izolację, z otwartym umysłem aikido zbliżamy się do przeciwnika, którego nazywamy partnerem. Wyczuwamy go, wnikamy w jego świat, sposób myślenia, punkt widzenia, wartości i interesy, aby przyjąć go i z tej pozycji przekierować jego energię, siłę w stronę harmonijnego rozwiązania lub skutecznej samoobrony. Widać to na wielu pokazach i nagraniach filmowych z treningów i zawodów aikido. Z sal treningowych reguły te można przenosić do życia, na scenę wewnętrzną. Atakujące nas destrukcyjne myśli, obrazy i narracje, które mogą stać się fikserami lub depresorami, możemy objąć uwagą, przyjąć je i zamiast z nimi walczyć lub przeprogramowywać je, możemy się nimi nie kierować. Wystarczy ich nie żywić, nie rozpamiętywać lub skupić się na swoich celach. Praktyka Big Mind może zastąpić terapie poznawcze. Niedogmatyczny umysł jest otwarty na paradoksy. Od ogarnięcia złożonej całości, complexity, przechodzi do wyboru istotnej wskazówki i ważnej mikrokorekty, często z tła lub obrzeży systemu, simplicity, by dzięki sztuce zrelaksowanej koncentracji i treningowi uważności być obecnym, realizując tu i teraz jedną rzecz. Nazywamy tę syntezę podejściem simplexity. Nazywamy tę syntezę podejściem simplexity. Wartości w biznesie. Paradoksalnie podejście może też oznaczać gotowość do odstąpienia od własnych reguł. Przez jakiś czas, jeśli mamy odpowiednie narzędzia i nawyki, decydujemy się, świadomi kosztów, działać wielozadaniowo albo mimo przyjętej filozofii wyrzekania się agresji, przeciąć toksyczny związek czy eliminować partnera z gry. Aby się w tym nie pogubić, potrzebujemy mocnej podstawy w wartościach. Na koniec roku dwa tysiące szesnastego The Economist ogłosił, że w polityce i w życiu społecznym wchodzimy w epoce postprawdy. Prawda przestała się liczyć. Tym ważniejsze jest, abyśmy pracowali nad jasnością swoich intencji i spójnością w działaniu. To jest nadal możliwe w relacjach biznesowych i w firmach. Może nawet przywództwo oparte na wartościach stanie się w tych trudnych czasach jeszcze mocniejszym czynnikiem przewagi strategicznej w realizacji celów ekonomicznych, budowy firmowej i osobistej marki i utrzymania morale zespołów.